Siemka, witam Was bardzo serdecznie. Dawno nie było filmów takich omawiających, e, omawiających ten, e, dlaczego tak, a nie inaczej e, działamy. No nie było, no bo trochę tak poleciliśmy teraz z filmikami z działania w pomieszczeniach, z samochodem i po prostu nie było czasu na, na to, żeby, żeby usiąść i, no, i poopowiadać Wam. Ale no już czas najwyższy, dlatego że szczególnie podczas tych filmików z działania w pomieszczeniach, które, które wrzucamy, widać tam, że no, nawet piszecie o tym, że, że nie trzymamy rogów podczas wejścia do pomieszczenia, no co jest, no może to tak widać rzeczywiście, rzeczywiście to tak widać, ale no właśnie to tak nie jest, bo pamiętajcie, tak jak tam mówiłem gdzieś tam wcześniej już na tych swoich filmach, no, na nasze, nasz wzrok ma te sto osiemdziesiąt stopni i no, no właśnie, i nie trzeba głową machać na lewo i na prawo, żeby, żeby potwierdzić, czy coś tam jest w tym, w tym rogu, czy, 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 czy nie ma. Czy, czy jest bezpieczne nasze wejście, czy nie jest bezpieczne. No i dzisiaj troszeczkę Wam o tym poopowiadam i pokażę. No niestety działając samemu, no bo, no bo jestem sam, no ale to mniej więcej, mniej więcej będzie, będzie o to samo, o to samo chodziło, także postaram, postaram się Wam no, troszeczkę to e, przybliżyć ten, tą, ten, ten temat, jeśli chodzi o widzenie peryferyjne podczas wejścia do pomieszczenia. E, pamiętajcie, że my lata ćwiczyliśmy, trenowaliśmy, nie, nie pokończyliśmy jakichś kursów weekendowych, na których tylko najważniejsze było to, żeby wejść do pomieszczenia i rozstrzelać tarcze, które, które, które były, były, były niebezpieczeństwem w cudzysłowie. Tylko działaliśmy naprawdę i no i stąd te, te nasze oczy, ten, ten nasz narząd wzroku też troszeczkę inaczej funkcjonuje podczas wejścia do pomieszczenia. No i przede wszystkim my tego uczymy na naszych treningach. E, e, oprócz tego, żeby nie, nie utylizować amunicji, to właśnie tego, żeby zwiększyć tą sprawność, sprawność działania naszego narządu wzroku podczas wejścia do pomieszczenia. No i tak jak mówię, dzisiaj ja sam Wam pokażę, no z racji tej, że no jestem sam, to mam gości, którzy mi pomogą. Mam tradycyjnie, już znacie to pomieszczenie, moje pomieszczenie do treningu. No i pistolecik treningowy. Pierwsze, Co zrobię, to tak. Pokażę wam, pokażę wam sposób, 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 bo sposobów jest, jest może być milion. E, sposób rozegrania sytuacji niebezpiecznej, gdy będziemy mieli e, jeden cel, później gdy będziemy mieli dwa, dwa cele, no i na końcu gdy będziemy mieli trzy cele. E, pomieszczenie tak jak widzicie. No i teraz tak. Jak podchodzimy? Tak podchodzimy, że zobaczcie, mamy już ten sektor. I ten sektor powinniśmy utrzymać cały czas. On nie powinien nam się zmniejszyć. Czyli w ten sposób, zobaczcie, jakbyśmy podchodzili, sektor by nam się zmniejszał. I co by to, co by to nam dawało? To by nam dawało, że jak tu na krześle nikt nie siedział, mieliśmy sektor opanowany, to w momencie jak byśmy sobie tu sprawdzili, o ten róg byśmy sobie sprawdzili, tu gdzie ten worek czerwony jest, i w tym momencie tam by ktoś usiadł i wycelował nas, do nas bronią, no bo wie, że za chwilę się wychylimy. I w tym momencie ja znów wracam i gościu do mnie strzela i zaczyna się jatka. Czyli przede wszystkim nie oddajemy sektora. Nie oddajemy sektora, bo oddany sektor musi być z powrotem zdobyty i nie możemy go sobie po prostu wejść w ten sektor od tak. Czyli jeszcze raz, jestem tu, mam duży sektor, wychylam się powolutku, wychylam się, zobaczcie, już cel widać. Już na, y, wchodzę z nim w interakcję, czyli łapy, pokaż łapy, nie ruszaj się. Zakładamy, że cel, no są dwie opcje, cel będzie albo posłuszny, albo nieposłuszny. On w tym momencie może uciec nam na przykład za ten róg. Może uciec nam za ten róg i się schować. W tym momencie jakby on uciekł za ten róg i się schował, zobaczcie. Czyli on, zakładamy, że podczas naszej gadki uciekł nam za róg i się schował. O, ja, on uciekł nam i się schował. No nie mogę, nie mogłem go zastrzelić, bo on nie celował bronią we mnie. Ja wiem, że to jest Francuz, zaraz co niektórzy powiedzą, że celuje, mogłeś strzelać, ale nie, nie. Zakładamy, że, że nie celował, nie ma broni. I zobaczcie, ja znów muszę się wychylać powoli, stopniowo, muszę znów zdobywać, zdobywać teren. I znów mam ten cel. I znów tu mówię, stój łapy, nie ruszaj się. Jest posłuszny, załóżmy, wykonuje komendy, na kolana, ręce do góry. Dobra, jest na kolanach, podniósł ręce, ręce, ręce położył na głowę. Nie wiem, mo- możemy go załóżmy też wziąć opcja taka, że e, w tył zwrot, idziesz naprzód, on sam oczywiście idzie beze mnie, na kolana, tu na kolana, kładź się, nie ruszaj się. A my oczywiście to, my oczywiście to, te wszystkie komendy wy, wykonujemy tutaj stąd, nie z tego, nie z tego pomieszczenia, w którym, w którym sytuacja się, się, się dzieje. I tu miałem ten, ten róg sprawdzony, jest tu czysto.
No i zobaczcie, sytuacja nam się sama y, rozwiązała. O co chodzi? O to chodzi, że zobaczcie, ja koncentrując swoją uwagę na tym celu na wprost, który wisiał na worku na początku, ja widziałem też ten róg i widziałem też ten róg. Ja nie musiałem specjalnie się wychylać, żeby sprawdzić sobie ten róg, bo ja patrząc, patrząc, tak jak mówię, mamy prawie te sto osiemdziesiąt stopni, ja widziałem i jedno, i, dru-, i jeden, i drugi róg, że tu nic nie ma. Że tu nic nie ma, a więc bez sensu było mi, byłoby mi wychylać albo w tą stronę i wtedy stracić ten ruch, ten róg, ewentualnie w tą stronę wychylać się i stracić ten róg, być narażonym na atak z tego rogu. Stojąc w ten sposób, ja kontroluję cały, cały sektor. Cały sektor. Zobaczcie, jak ja się wychylę, ja już nie mam tego sektora. Tu ja mam tylko taki mały sektor. Taki mały sektor do działania. Wychyla, wychylając się w tą stronę, ja mam tylko taki sektor do działania. To wszystko mam zostawione. No więc tak, pierwsza sytuacja. Mamy, mamy, mamy cel. Tylko zakłada, załóżmy, że cel nie ma broni. Cel nie ma broni. Jakbym miał bro-, broń, to taki cel jest od razu do odwalenia. Także dlatego mu zakleję, żeby, żebyście nie powiedzieli, że, że nie miałbym z nim szansy, jak on by patrzył. Miałbym z nim szansę, ale to na innym filmie. Dzisiaj tylko chcę wam pokazać, jak to jest z tym sektorem. Czy trzeba machać tą głową i tracić sektor prawy w lewo, jak machnę, i lewy, jak machnę głową w prawo. No i to wam dzisiaj chcę pokazać. Zobaczcie, mamy to pomieszczenie. Mamy tego typu pomieszczenie, tak jak widać. I teraz tak. A, jeszcze. Wstawię, bo to jest bardzo ważny element, bo nie sztuka wejść do pomieszczenia nieumeblowanego, tylko sztuka wejść do pomieszczenia umeblowanego. No a więc. Zobaczcie, mam taki sektor zdobyty, taki jak kamera pokazuje. I teraz tak, wielkim błędem jest chowanie się za drzwi i sprawdzanie sobie tego sektora. Tego właśnie tutaj sektora, który widzicie. Dlaczego? Ano dlatego, że w momencie jak ja tu byłem na początku i widziałem to krzesło puste, załóżmy, za tym krzesłem siedział bandzior. Ja się odchyliłem, sprawdziłem sobie, cieszę się, że tu mam czysto i teraz z powrotem wracam, skanuję, czy przechodzę przez drzwi, bo myślę, że tu nie było gościa i dalej jest bezpiecznie, a tu nagle zza krzesła wychyla się gościu i strzela do nas i nawiązuje się walka.
Taka mała dygresyjka. Dlatego w momencie, jak zdobędziemy jakiś sektor, podstawowa zasada tego sektora już nie oddajemy. Trzymamy go cały czas. Teraz tak, jak broń podczas... Akurat ja na, na, na pistolecie Wam pokazuję. E, uważamy, że broń po, powinna być w niskiej gotowości, postawa numer trzy. E, dlaczego? Dlatego, że ta ręka w tym momencie jest nam pomocna przy jakimkolwiek tutaj ataku, jakby ktoś wyleciał z pomieszczenia i możemy sobie ją, nią pomagać. E, pistolet nie pionowo, żeby, zobaczcie, zamek nie uderzał, zamek nie uderzał w nasze, w nasze ciało, w, na, w nasze ubranie, bo mamy dysfunkcję gotową, tylko delikatnie pistolet w bok przekrzywiony i w takiej konfiguracji pistolet, o, zobaczcie, zamek sobie chodzi, nie uderza o nic. A poza tym, co jest najważniejsze, grawitacja pomaga łuskom wylatywać z pistoletu. Także preferujemy taką postawę numer trzy, to jest, się nazywa, i sobie dalej, zobaczcie, skanuję, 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 skanuję i mam cel, stój, łapy, nie ruszaj się, nie ruszaj się, połóż się, załóżmy. I zobaczcie teraz cel, załóżmy, zmienił swoje miejsce. Wziął, zobaczył mnie, nie strzelił i uciekł. Uciekł w drugie miejsce. Uciekł w drugie miejsce. Wiedząc, że tutaj, oczywiście ja to wszystko widzę, sprawdziłem, mamy bezpieczne, dalej sobie pracuję. I znów mam ten cel. I znów wykonuję, wydaję jemu komendy, stój. I teraz możemy różne komendy wydać. Załóżmy, no wiadomo, jeśli on by strzelał, to byśmy my też musieli podjąć jakąś tutaj interakcję, już nie słowną, tylko interakcję na ołów z gościem. Ale nie strzela. Załóżmy, wycofał się, zrezygnował. Gości, na przykład wydajemy mu takie komendy, w tył zwrot, ręce na głowę, położył ręce na głowę i wydajemy mu komendę. Nie podchodzimy oczywiście, nie podchodzimy oczywiście jeszcze do niego, no bo to jest największa głupota. Nie podchodzimy, tylko wydajemy komendy. Wszystko jest na zdalnym sterowaniu. W tył zwrot, ręce na głowę, idziesz w róg pokoju, poszedł w róg pokoju, na kolana, kładziesz się, leżysz, ręce na głowie. I po wydaniu takich komend, sprawdzeniu tutaj, że za nim nic nie było, wchodzimy sobie do pomieszczenia dalej, sprawdzamy i sytuację mamy opanowaną. Wszystko To, co robimy, robi, robiliśmy, słuchajcie, robiłem i powinno się robić nie na oddaniu sektora, tylko na całym tym sektorze. Pracujemy w całym sektorze naszej obserwacji. Jest to ważne szczególnie wtedy, gdy, no, gdy działamy sami. Nie mamy kolegów, bo jak mamy kolegów, to ustalamy pewne, pewne działania, pewne, pewien sposób działania, mamy pewien sposób działania, na sygnał wchodzimy, ja wchodzę sobie w lewo, kolega wchodzi w prawo i od cała filozofia jest załatwiona. Oczywiście, jeśli mamy, tak jak tam miałem ten cel na tym worku, jeszcze raz go powieszę i trzeba szybko wejść do pomieszczenia, i trzeba szybko wejść do pomieszczenia. Wchodzimy, tak, wchodzimy i teraz zobaczcie, ja, ja widzę, co się dzieje tu, ja widzę, co się dzieje tu. Jest czysto, jest czysto, tak jak widzicie, jest czysto, tak jak widzicie. Kamera może ogarnia, może nie ogarnia, ale tu są moje oczy. O, ja widzę główny cel, widzę główny cel przed sobą, ale też widzę tu, że tu nic nie ma i tu nic nie ma. A więc całą swoją koncentrację skupiam na, na celu, na niebezpieczeństwie. Oczywiście przechodzę tu, oczywiście nie e, oddając, nie tracąc tutaj kąta oka tak zwanego na tym rogu. O, wchodzę sobie i jestem tutaj schowany w rogu pokoju, do którego wszedłem, zabezpieczony i wydaję komendy. Te, te komendy, które wydawałem wcześniej. No i tak to wygląda. Także pamiętajcie, wchodząc, tak, tam mam cel, wchodząc, jak rzucimy kątem oka, zobaczcie, zostaje nam taki sektor tylko. Taki sektor. Trzy czwarte sektora, ja nie wiem, co się dzieje. Tak samo w drugą stronę, jak wejdę, złapię, ja mam tylko taki sektor obserwacji. I gubię mój główny cel, który, który tam jest, który może siedzi, może nie siedzi, może będzie słuchał, a może nas nie będzie słuchał. Samemu jest to przegrane. W dwóch, trzech już jest coraz lepiej, coraz lepiej. Ale pamiętajcie, że to, że my wzroku swojego podczas wejścia nie kierujemy w ten niby niesprawdzony róg, to nie znaczy, że my go nie sprawdzamy. My go sprawdzamy, tylko sprawdzamy go kątem oka. Jeśli coś by tu było, tam bym miał cel, to ja bym, ten, ten róg by był czysty, to ja bym w ten róg wszedł i tu trzymał te dwa cele. Ale nigdy bym się nie koncentrował na jednym celu. Nie wycinajcie sobie sektora obserwacji, pracujcie w całym, w jak największym sektorze obserwacji. Wtedy będziecie więcej widzieli. No i tyle.